Moi drodzy, mamy niedzielę. Moi drodzy, mamy akurat niedzielę. Z Kamilem pojechaliśmy sobie na obchód naszych pól. Jak widać, tak wyglądają nasze kukurydze na kiszonkę. No kiszone będziemy robić we wtorek, także w tym odcinku to raczej będzie ujęte właśnie ten, ten, ten koszenie. Niemniej Jaguar to będzie piszczał w tym roku ostro, tak jak niektóre osoby oglądają mnie na Instagramie, to doskonale wiedzą, że w tamtym roku no, kukurydzę mieliśmy fatalną. E, także miała po metr, metr pięćdziesiąt, w ogóle nie miała kolby, bo nie została zapylona e, przez suszę, tak? Odcięło nam tutaj na naszym rejonie lubuskiego kompletnie wodę. E, I tak jak w tamtym roku Wielkopolska miała naprawdę eleganckie kukurydze, e, to tak u nas, no to była katastrofa, serce bolało, lekko nie było. Niemniej w tym roku Matka Natura postanowiła być sprawiedliwa i sami widzicie, ja mam metr siedemdziesiąt dwa, a ta kukurydza ma, nie wiem, trzy metry ponad? Lekką ręką, także no, w tym roku będzie piękna kiszona z kukurydzy. No. Także tak wygląda nasza kukurydza. Naprawdę jest przepotężna. Oczywiście również mamy zachwaszczenie wtórne, żeby nie było za idealnie, także i tak jesteśmy w szoku, że ta kukurydza tak wygląda, patrząc na to, że no lebioda to tutaj jest po prostu Saigon w środku. No lebiody, no to po prostu no oporowo. Także jeden zabieg był robiony, drugi zabieg był robiony na lebiodę. Jeszcze raz ponownie, nie zadziałał kompletnie. Także ja nie wiem po prostu, czy coś jest nie tak z chemią, czy z chemią od tej firmy, która tutaj miała zadbać o naszą kukurydzę. Nie wiem, niemniej no. Tak, no bynajmniej kukurydza sobie dała radę i jest też niemożliwe, że po prostu przy tak silnym zachwaszczeniu, bo sami zobaczcie, no tutaj lebioda to jest oporowa, ta kukurydza tak wygląda. Także wszystko, wszystko to jest, moi drodzy, woda. Jak jest woda, to i jest plon. Nawet jak... Także witam firma serdecznie. Dzisiaj no, w nietypowym wydaniu. W nietypowym wydaniu, bo jak widać Deutz ma urlop. Eee, ta różowa bestia z tyłu e, wskazuje tylko na jedno. W dość nietypowym zestawieniu, ponieważ pierwszy raz Masajek pociągnie różową gnojarę, a Deutz no, dostał przymusowy urlop z tej racji, że już ponad dwa tygodnie lekko czekamy na mechanika. Nic się nie popsuło, moi drodzy, spokojnie. Tylko już mamy po prostu, wiecie, godzin już nawalone i trzeba zrobić przegląd tego pieruna. I mechanik y, codziennie przyjeżdża i codziennie jedzie i codziennie nie dojeżdża. Także Kamil już jest lekko znerwiony, no bo ciągnik stoi, no i po prostu teraz nie możesz nim robić, a my nie przyciągamy maszyn tak naprawdę. Godzinowo.
Nie no, widzę, że kadra rozpierniczająca się już powiększa. Tak jak cały czas ta pierunica wyskakiwała, to już widzę teraz następna. Artycha. No pewnie, pewnie. Ja nie wiem. Wszystko się da, się człowiek chce zmotywować. Jest w miarę ogarnięty, nawet jedną ręką byki na pasie. O. O, są proszę was. Są lata praktyki. Nie ma to tamto. Się od wczoraj filmów nie nagrywa. Mało profesjonalnie, bez stabilizacji. Ale po prostu tak nie jest szybciej nagrać, bo ja nagrywam, a jest robota i chowam telefon. I robota, a nie. Dziady wstrętne pieruńskie. Nikt nie będzie dzisiaj rozcierać, dzisiaj na gównach leżały. Dziady jedne. Ja nie wiem. I weź im nie rozściel. Potem jak nie rozścielisz, to wszędzie reszta jest gnój, a o. No. Ja nie wiem, zero współpracy. No i dbają o tą naszą kondycję. Pieruny. No a to oczywiście pryzma szczęścia. Nie inaczej. No to co, trzeba się brać.
Dzisiaj mamy ogólnie dwunastego września. Dzisiaj będzie taka hejcuwa, że masakra. Już jest teraz tak mega gorąco. Kierownik teraz będzie ustawiał rękaw. Nie jest to aż takie proste, jakby się mogło wydawać. My akurat jedziemy bez żadnego płynu, bez bakterii. Prędzej stosowaliśmy, ale już chyba od tamtego roku nie stosujemy. No i co? Ogólnie misję zaczynamy od kukurydzy po życie. Yy, na świętej ziemi, jak my to mówimy, nieważne. Tak jak mówiliśmy, tu jest akurat kukurydza po życie. Yy, akurat w tym momencie, no, jak zgoliliśmy to żyto i potem był siane, była siana ta kukurydza, no to wtedy no się zrobiło akurat sucho. No ale i tak ta kukurydza jest jaka jest, bo tutaj nieraz mieliśmy kukurydzę, no to ona była, miała metr i taka była naprawdę bida z nędzą, że po prostu dramat. A tutaj już no, jest już fajnie. No, ogólnie to bym jeszcze mogła postać, ale no terminy gonią. Jak już robić rękawy, to za jednym razem, a nie potem dzielić robotę.
Ja nie wiem, ten szeryf z tymi chwastami już drugi rok po prostu, ja nie wiem, po prostu nie będę mówić nazw firm, ale no po prostu szeryf tu nie chciał pryskać, jest popryskana, zobaczcie to. No, to, to jedno wielkie prosto, do tego jeszcze lebioda dziś wystaje. Ja nie wiem. Ta chemia jest coraz droższa, a sobie ją można dosłownie w dupę wsadzić. No jak mówię, tutaj ta kukurydza jeszcze mogłaby postać, nie? No bo ona takiej masy nie ma, takie witki są, nie? To jest akurat pożycie, no sami widzicie, nie? No ale no kurczę, nie będziemy czekać za jednym razem. Jest maszyna, jest, są rękawy, to trzeba robić, nie? No ale kukurydzę, zobaczcie, kolby jakie takie, niby nie ten, ale o, zobaczcie. Kolby jakieś są, kurde, wam powiem, nie takie dramatyczne. O, taka jest moja łapa, ja mam dużą łapę. Nie mam taki typowy swój moment. Ten on tutaj pieron nie chce dać mi pojeździć, bo myśmy się umówili, że ja jeżdżę z gnojem, to Kamil jeździ z objętościówką. Dlatego ten kolor taki nie, a nie inny. My się dzielimy sprzętem. Akurat tutaj się w tym przypadku trzeba. Ale co, no, no miała być iście fioletowa, tak jak zawsze mówię, taka czarna pantera, taki fiolet, taki ciemny, taki damsko-męski kolor, a no wyszedł różowy, czyli po prostu, no, no ja miałam nią tylko jeździć.
Różowy wyszedł na zdjęcia.
Co różowy wyszedł na zdjęciach?
Różowy wychodzi na zdjęcia tylko.
Tak, mhm. Tak, mhm. Mam wrażenie, że nikt ci w to nie wierzy. Jest kolega z Parolo. Yy, Jaguarem jest jeszcze trzeci kolega. Także to jest akurat ta mniejsza przyczepka. <laughs> Tutaj to towaru się nakipruje. Akurat rękaw przyjechał z jednym transportem, także to jest ciągnik od rękawa. No i no tutaj na, na dwóch, na trzech dacie radę, nie?
No ale jeszcze dwa rękawy, dwa rękawy zrobi, to jest u, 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 u.
Spokojnie, bo temu idzie nakiprować, nie? A niby taka kukurydza mała.
To jest się co, jest się co u, uzbierać do wieczora.
Czy mała? Cienka, nie?
Co on tam? Zaraz mu coś się skończy, albo już się skończyło.
Oj. Nie. No nie. I co, diagnoza pasek?
Nie, pasek raczej nie, tylko...
Ja tak zobaczę, kurde, takie witki, nie witki, ale zobaczcie, kolby są fest, także elegancko, bo poszło w kolbę, także super, nie? Wiadomo też. Jest i Bartek z powrotem, stwierdził, gdzie myście zaginęli?
Czekaj, na plac.
Do domu, panie majster, do domu! No. <laughs> No i co firma? Ogólnie byliśmy...
Falstart.
Falstart! Ogólnie byliśmy przekonani, że Jaguar klęknie na tej ponad czterometrowej kukurydzy. A klękł na tej najbardziej sześciometrowej. Ale nie, to już go bolało.
To nie była, to nie było winy kukurydzy, to nie była wina kukurydzy, tylko zmęczenie łożyska gdzieś już.
Nie, już go bolało prędzej, no przecież. A z tymi łożyskami zasranymi to tak jest.
A mówię, przed sezonem naprawiamy, nie?
No, a mówi tyle, co zarobili przed sezonem, nie? Ale więc to wszystko złośliwość rzeczy, rzeczy martwych. I tak jak zawsze mówię, że o dużo osób na przykład, że takie duże gospodarstwo, nie mamy własnego kombajnu zbożowego, nie? No i zobaczcie, masz kombajn akurat no pod kukurydzę, nie? No ale tu ci się zepsuje, tu się wkurwia i tutaj robota, amortyzacja. Są wszystko, to też są pieniądze ogromne, nie? I to też musi być przede wszystkim operator. U nas to jest problem operatora bardziej, bo Kamil by się musiał po prostu rozstroić. Także,
Bynajmniej nie jedziemy usług wtedy i tyle.
no.
To prawdopodobnie łożysko na wentylatorze, ale to się za chwilę okaże, jak rozbierzemy.
Także tutaj,
Także lepiej, żeby to było tylko łożysko, bo
no, chłopaki mają nadzieję, że sami to ogarną. Oby się udało.
najgorzej, naj, najgorzej jak jest to, bo zaczęliśmy rękaw i co, poszło półtora wózka i teraz co, ma rękaw zostawić?
Co z tym zrobić? No, no, o tym sezonie sieczkarnie ciężko dostać. A my akurat tutaj mamy kolega nam kosi, bo się z nim wymieniamy za wysłodki. On od nas bierze wysłodki e, i za to potem nam kosi. Tu mamy taki fajny deal. Powiem ci, bardzo profesjonalna kasta. Naprawdę ci powiem, pełen szacun.
Rozwaliłem, to muszę teraz ręcznie ostatnią, ostatnie dwie tony wyjdzie zrobić, kurwa.
<laughs> No się zdarza. <laughs> Może już w końcu się skończy. Jeden żul, drugi żul, już, już. Kierowniczka przyszła już, nie? Zobaczcie, tutaj. A to nie, to już przestaje być śmieszne. No Turbinox spin rozbestwiony, ja nie wiem, no gówniarzeria. Na betonie się lepiej śpi niż na świeżej słomie? Po co to rozścielać?
K. A, no, przyjdzie drugi żółwień. No, jo, sępy. Sępy. Sępy dwa. Boże, to ładnie języczek wys... Profesjonal serwis. Dobra, także początek już mamy nabity. Na tym etapie firma stanęła, że tak powiem. E, tutaj sobie zablokowaliśmy, ale będziemy po prostu wybierać od przodu. Tam się albo płot przestawi. No, ta tutaj jest mocno, mocno mokra jest. Czyli ogólnie to nabijanie rękawa może się wydawać taka prosta sprawa, tylko pilnować, yy, czy leci, czy nie jest przesypane za dużo. A tutaj też yy, kierownik tam ogólnie operuje yy, siłą tego nabicia i tak naprawdę jak na przykład za mocno nabije rękaw, to taki rękaw potrafi z czasem pęknąć, także tutaj też on musi mieć to na uwadze tak naprawdę. E, odnośnie cen, to tutaj akurat e, no, trzeba się kontaktować od razu z firmą Polmar, znaną u nas w okolicy firma PA-ROL. Jak? Jak była reaktywacja?
Tak, on potrze- nie, nie chciał od rana tak startować, wyczuł rosę i powiedział, że nie, nie jadę.
O. Ale chłopaki, szybki serwis, e, ogarnęli temat.
A łożyska uszczelniać. Szybszy serwis jak serwis.
No, serwis nie zdążył dojechać. E, I co? Tutaj mamy kolejne pole po życie. Jak widać,
Jest lepsza troszkę.
no ciut lepsiejsza jest. Bo tutaj też warto zauważyć, jak e, złożyliśmy żyto i potem była siana kukurydza, to y, odcięło nam potem wodę, jak ta kukurydza już taka była, taka metrowa, nie?
Nie, mniejsza.
Mniejsza jeszcze, jeszcze mniejsza była. I wtedy odcięło wodę i było takie, i się zatrzymała i my już wtedy mówimy, a tam padaka będzie dupa. A potem znowu jak zaczęło bombać wodą, no to wygląda dlatego tak jak wygląda, także tutaj no woda jest ważna, no w odpowiednich po prostu momentach, tak?